Jaki masz styl? Styl, styl, styl po prostu. Styl. W styl. Czy wiesz, że z przeprowadzonej przeze mnie ankiety 52% kobiet nie wie, jak odkryć swój styl i jednocześnie 75% kobiet nie wie, co zrobić, aby czuć się na co dzień bardziej atrakcyjnie i pewnie siebie? I czy Ty też tak masz, że czasem zastanawiasz się, jaki masz styl, dzięki czemu mogłabyś mieć w szafie tylko takie ubrania, które kochasz i nosisz z przyjemnością? Chcesz wiedzieć, jak to zrobić? Oglądaj koniecznie ten odcinek. Cześć, ja się nazywam Agnieszka Nortey i jestem stylistką od wielu lat. Napisałam także na temat stylizacji książkę i cieszę się, że ponownie spotykamy się na moim kanale, najlepszym miejscu dla kobiet, które chcą świadomie budować swoje garderoby kapsułowe, które chcą przestać mówić nie mam się w co ubrać i przestać tracić na to czas. I przede wszystkim też dobrze czuć się każdego dnia w ubraniach, które na sobie noszą. I jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, do pozostania ze mną. No i co? Jeśli sub poleciał, to my też lecimy. Zapraszam. Często słyszę od dziewczyn, które się do mnie zgłaszają, takie słowa: Aga, pomóż mi przy zakupach. Wybierzmy się na wspólne zakupy. Często kupuję ubrania, których potem nie noszę, albo mam pełno z metkami ubrań, nie wiem, co do mnie pasuje, pomóż mi, chodźmy, kupmy coś fajnego. Ja wtedy odpowiadam najczęściej: ok, ale porozmawiajmy najpierw. I po takiej rozmowie często okazuje się, że zakupy są oczywiście fajnym pomysłem, dobrym pomysłem, jednocześnie nie na teraz. Tadam! Dlaczego? Dlatego, że fajnie jest popracować najpierw nad odkryciem swojego stylu, czyli tak naprawdę na poznanie samej siebie na nowo, sprawdzenie w ogóle, w jakich ubraniach Ty na teraz, na dzień dzisiejszy czujesz się dobrze. Dlatego, że jeśli będziesz to wiedziała, będziesz mogła stworzyć dla siebie taką indywidualną, świadomą szafę kapsułową, w której będą tylko takie ubrania, które naprawdę nosisz z przyjemnością, które lubisz, które kochasz i to właśnie da Ci takiego powera do działania na każdy dzień. A jeśli na przykład zaczęłabyś od zakupów w takim przypadku, to tak naprawdę przyklejasz w tym momencie tylko plasterek na ranę, a to nie jest mój sposób, w jaki ja pomagam kobietom, dlatego uczę takiej świadomej drogi, którą Proponuję też Tobie, jeśli to Ci się spodoba, jeśli to się u Ciebie sprawdzi, spróbuj, zobacz. Nie przyklejaj plasterka na ranę, tylko wylecz po prostu ten problem, który tak naprawdę jest, żeby dowiedzieć się o samej sobie jak najwięcej. I przypominam, że nagrałam też inne odcinki na temat stylu, do których zaproszę Cię na koniec tego filmu. I pamiętaj też o tym, aby bawić się modą, aby próbować różnych połączeń, różnych zestawów, różnych styli, dlatego że im więcej spróbujesz, tak naprawdę bardziej będziesz mogła poznać siebie. Po prostu pozwól sobie na to. I dlatego dzisiaj pokażę Ci 4 rodzaje styli, w których być może będziesz mogła odnaleźć siebie i zainspirować się do wprowadzenia zmian, świadomych zmian w swojej garderobie i też właśnie do kupowania ubrań, które naprawdę do Ciebie pasują, bez zbędnego tracenia pieniędzy na to, co do Ciebie nie pasuje. I pierwszy styl, o którym Ci powiem, to jest styl lidera. I tutaj jest świetny przykład aktorki Sary Jessica Parker jako Carrie Bradshaw w filmie Seks w Wielkim Mieście. Z pewnością widziałaś. I jakim stylem jest tak naprawdę lider? Lider uwielbia bardzo podkreślać swoje wyróżniki, lubi manifestować swoim ubraniem i podkreślać, kim tak naprawdę jest. Lubi łączyć ubrania z różnych marek, nie tylko z jednej. I Carrie miksowała ze sobą często właśnie bardzo intensywne kolory, które na pozór do siebie nie pasują, by się mogło wydawać, różne faktury materiałów, różne wzory. I to była taka inspiracja, bohaterka, która jest ogromną inspiracją dla kobiet, dzięki której też kobiety zaczęły stawać się bardziej odważniejsze w swoim wyglądzie, w swoich stylizacjach, w swoich zestawach, które też noszą na co dzień. I do Carrie właśnie bardzo pasuje taki styl, który właśnie pokazywała, że na przykład ubierała buty nie do pary, łączyła ze sobą <laughs> naprawdę różne, przeróżne kombinacje. Także jeśli Ty jesteś na przykład taką osobą, która lubi nosić skarpetki nie do pary, być może tak masz, to z pewnością jesteś taką osobą, która lubi inność, lubi się wyróżniać, lubi przyciągać też uwagę swoim wyglądem i to jest dla Ciebie po prostu komfortowe, to jesteś Ty. I zapraszam Was też do obejrzenia takiego filmu, który niedawno oglądałam, filmu Vogue'a, gdzie właśnie Sarah Jessica Parker pokazuje swoje stylizacje również z filmu i opowiada o nich różne historie. I link do tego filmu zostawię Wam w opisie. Przykładem stylu lidera jest dla mnie również Anna Wintour, redaktorka Vogue'a, która, jak zauważysz, już od lat nosi tą samą fryzurę, Jak i również bardzo często można zobaczyć ją właśnie w dużych, przeciwsłonecznych okularach, które bardzo często nosi i właśnie tym bardzo się wyróżnia i pozostaje zapamiętana i zauważona. I kolejny styl, w którym możesz się odnaleźć, to klasyka. I kiedy myślę o takiej klasyce, która kładzie swoim minimalizmem wszystkich na kolana, to z pewnością będzie to Victoria Beckham. I Victoria Beckham ma styl bardzo taki z klasą, elegancki, klasyczny. Jednocześnie bardzo zwraca uwagę na jakość tych ubrań. I bardzo często takie zwykłe z pozoru klasyczne ubrania stają się wyjątkowe i takie właśnie niezwykłe, dzięki temu, że nosi je właśnie z klasą, że zwraca uwagę bardzo na detale i takimi dodatkami też bardzo ogrywa tą stylizację, dodaje jej takiej właśnie kropki nad i, bym powiedziała. Na przykład jeśli nosi jakieś spodnie, to one gdzieś są w nogawce rozcięte. Jeśli mankiety, koszule właśnie, to bardzo często jakieś zdobne mankiety lub podwinięte rękawy na 3/4, okulary przeciwsłoneczne, czy też jakieś płaszcze z czymś takim innym, niby proste ubrania, ale mają w sobie zawsze coś innego, co spowoduje, że ta klasyka właśnie nie jest nudna i jest także bardzo zapamiętywalna. Także jeśli lubisz takie czyste formy, proste formy, jednocześnie z dodatkiem Twojej osobowości, po prostu Ciebie, to z pewnością jesteś też stylem klasycznym. Nawet bym powiedziała, że Victoria jest takim stylem klasycznym, połączeniem ze stylem lidera. Czyli jak widzisz, też możesz być stylem nie tylko jednym, ale możesz być takim miksem dwoma lub trzema stylami. Jednak najczęściej jeden z nich będzie taki bardziej dominujący. Zanim przejdę dalej, chciałam Wam podziękować bardzo, dlatego że jest już nas na tym kanale ponad 1000 wspaniałych kobiet. Dzięki Wam mój kanał rośnie i bardzo, bardzo się cieszę, że po prostu coraz więcej nas przybywa. I dziękuję Wam za wszystkie komentarze pod filmami, za to, że klikacie subskrybuj, klikacie łapki w góry. Także super, bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Trzeci styl to jest styl boho. I tutaj opowiem Ci o nim na przykładzie Kasi Nast, której możesz znaleźć profil na Instagramie Mystic Portal, gdzie ten styl właśnie pokazuje taką wolność, swobodę i bardzo był on widoczny w latach 70., kiedy właśnie przejawiał się w piórach i Kasia też robi właśnie piękną biżuterię, którą możesz zobaczyć właśnie z pięknych piór, rewelacyjne są, po prostu przepiękne rękodzieła, które Kasia też tworzy.
I ten styl przejawia się właśnie też w chustach na głowie, we wzorach, w kwiatach, nie tylko na materiale jako faktura, namalowane kwiaty, ale także właśnie w takich kwiatkach wyduszanych, czy też takiej szydełkowej formie właśnie. To jest taki orientalny, egzotyczny styl, luźny, boho, wolność. Jeśli Ty czujesz, że lubisz też nosić takie ubrania luźniejsze, czuć się w nich naprawdę dobrze, lubisz gdzieś tam sobie czasami założyć chustkę na głowę, czy jakieś właśnie egzotyczne kolczyki z piór, czy jakieś orientalne pierścionki, luźniejsze ubrania, to z pewnością ten styl będzie też dla Ciebie. Czwarty styl, styl rockowy. I tutaj łączymy bardziej elementy ubrań rockowe do codziennych stylizacji, codziennych takich ubrań, gdzie łączymy właśnie to razem. I świetnym przykładem jest tutaj właśnie stylizacja piosenkarki Kasi Kowalskiej, która ma założone właśnie spodnie skórzane, prześwitującą czarną bluzkę i do tego casualową, taką codzienną czerwoną marynarkę. I jest to taki świetny właśnie zestaw rockowy. Bardzo często możemy też zobaczyć takie stylizacje rockowe u modelki Kate Moss, która często nosi skórzane spodnie, jakieś skórzane, czasami cięższe buty, ramoneskę, marynarkę ze skóry, gdzie cały czas gdzieś tam ten styl rockowy się przewija. I jest to właśnie bardziej taki styl na co dzień, rockowe elementy, niżeli taki rockowy styl po prostu życia. Jestem ciekawa, w którym stylu odnajdujesz najbardziej siebie, który styl najbardziej czujesz, że do Ciebie pasuje, czy elementy któregoś ze styli lub być może właśnie połączenie dwóch, trzech styli. Daj znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, co wybrałaś z tego odcinka dla siebie. A jeśli chcesz poznać siebie jeszcze bardziej i jeszcze bardziej zgłębić właśnie swój styl i poznać siebie, serdecznie polecam Ci moją książkę Stylowa Królowa, który poprowadzi Cię w tym procesie za rękę. I jednocześnie też link do książki zostawię w opisie filmu, ale także możesz pobrać bezpłatny rozdział książki, który również zostawię w opisie tego filmu. A to jest teraz moment, w którym zaproszę Cię do obejrzenia pozostałych filmów na temat stylu, które nagrałam, między innymi jak odkryć swój styl w 5 krokach, jak odświeżyć swój styl w 2022 roku. I też nagrałam taki film, kiedy na przykład mówisz, że nie mam stylu, czy to jest ok i dlaczego tak się po prostu dzieje. Także tutaj gdzieś u góry będzie przekierowanie, będzie karta, kliknij w nią i przejdziesz do następnego filmu, gdzie znowu będziemy mogły się spotkać, a Ty będziesz mogła bardziej popracować nad swoim stylem. No i co? I w takim razie do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję, że jesteś ze mną. Pa, pa, Agnieszka.